Siema. Witajcie w kolejnym odcinku, tym razem sznurowanie, ale z drugiej strony. Tak jak widzieliście na szorcie, tutaj mamy jedną oponkę, która już kiedyś była sznurowana, kiedyś, kiedyś, ponad pół roku temu i no dobre 10 tysięcy chyba temu. No i zobaczcie, to wytrzymało, ale niestety dzisiaj opona zaliczyła dziurwę z drugiej strony, także mamy już dwie dziurwy, no i trzeba było ją wymienić. No niestety tutaj już jest rozpruta i to dosyć znacznie. Troszkę się też zwęgliła. O, jak widać, niezbyt fajnie. Także tego byśmy już sznurem nie naprawili, ale to uszkodzenie, które było po sznurze, o właśnie, może Adaś, pokaż jeszcze to uszkodzenie, to nowe. O, nowe uszkodzenie, jak widać, bez problemu śrubokręt wchodzi. Także to jest dosyć spore rozdarcie. Tego byśmy raczej nie naprawili. Ale to stare, zobaczcie, też pod kątem było uszkodzone. Też było pod kątem uszkodzone i jak widać, cały czas jest na miejscu. Zwulkanizowało się. Teraz jeszcze tylko złapało trochę tego granulatu, jak opona dostała ciepła. Tak, no niestety, chwilkę po SC <laughs> musiała jechać bez powietrza. Także sznur dał radę. Zdecydowanie polecam. Można stosować, można jeździć, nie bać się. Dobra, tymczasem trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Volvo już, jak widać, na nowej oponie, także będzie jeździć.